Dalej, dalej!
Telewizja Polska bez cenzury. Rzecznik prasowy policji informuje.
Porwanie.
Biuro Detektywistyczne Sobolewski, słucham?
Do detektywa Sobolewskiego zgłasza się kobieta pobita przez konkubenta, który porwał jej dziecko.
Tak, ale proszę się uspokoić. Proszę spokojnie, co się stało? Dobrze, a kiedy to się stało?
Prosi o pomoc, a także o to, aby nie zgłaszać sprawy na policję.
A orientuje się pani, gdzie mógł go wywieźć? Proszę spokojnie, dobrze, nie będziemy zawiadamiać policji. Spokojnie, za chwilę ktoś u pani będzie. Do widzenia. Halo? Szefie?
Dzwoniła właśnie ta kobieta, która wczoraj się kontaktowała. Została przed chwilą pobita przez konkubenta i porwał jej dziecko. Prosiła, żebyśmy pilnie do niej podjechali.
Dobra.
Detektyw Sobolewski zostaje powiadomiony o sytuacji. Natychmiast postanawia zmienić swoje plany. Wyrusza pod adres wskazany przez pobitą kobietę.
Ciekawy jestem, jak ta kobieta będzie wyglądała teraz. Sobolewski, witam. No, witam serdecznie. Yy, yy, czyli tego gościa nie ma, tak?
Nie ma.
Słuchaj, masz ten telefon, jakby coś, to odbieraj telefon, okej?
Na miejscu kobieta opowiada o szczegółach zajścia oraz jak doszło do sytuacji, w której się obecnie znajduje. Sobolewski dowiaduje się, że powodem, dla którego kobieta nie chce wzywać policji, jest to, że poszukiwany mężczyzna miał wcześniej konflikt z prawem, dopuszczając się tego samego przestępstwa. Detektyw zbiera wszystkie istotne informacje na temat marki i koloru samochodu, którym może poruszać się mężczyzna, oraz ustala rejon miasta, w którym może się obecnie znajdować.
Dlaczego pani zabieram? Żeby jak ustalimy dziecko, żeby pani była przy, w tym momencie zaopiekowała się dzieckiem, żeby nie było trzeba, że na policję damy i tak dalej. Dobrze?
Rozumiem.
Czyli jarocińskie numery, zielone auto, Volkswagen Polo.
Volkswagen Polo.
Dobra, nie będę z panią teraz dyskutował, jedziemy tak na miejsce, ok? To jedziemy teraz, tak?
Sobolewski pozostaje w stałym kontakcie ze swoimi ludźmi, którzy natychmiast zostali skierowani w obszar wskazany przez kobietę. Otrzymali wszelkie niezbędne informacje odnośnie auta i rysopisu mężczyzny.
Jak pani się czuje?
Chyba trochę kiepsko.
Kiepsko?
Emocje i stres związane ze zdarzeniem negatywnie wpłynęły na samopoczucie pobitej kobiety.
Kiepsko, kiepsko. Weź uważaj na kobietę. Dobra, już w tym momencie niech pani wytrzyma, zaraz się zatrzymamy.
Kobieta traci przytomność.
Ty k***a, kobieta odjechała! Weź k***a, zjeżdżamy! Ja jeszcze mi ten problem na głowie.
W obliczu stanu, w jakim znajduje się kobieta, detektyw postanowił wezwać wsparcie w postaci radiowozu K cztery.
Dobra, weź tu trzymaj, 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 trzymaj. Ja pójdę odnieść po Halo, już pani lepiej?
Patrol zjawia się po upływie kilku minut od zgłoszenia.
Przejdzie.
Powoli idą.
Powoli, powoli, nie? Weź, pomóż, pomóż, pomóż. Podjeżdżają, tak?
Samochody z ludźmi detektywa patrolują wyznaczoną okolicę. Do poszukiwań włącza się także radiowóz, w którym znajduje się matka dziecka.
Jaki to był samochód?
Polówka.
Polówka zielona, nie?
Zielona polówka, tak.
No to się rozglądaj może gdzieś, bo powinni jechać tutaj. Nie wiem, może przed tym tirem się schowali. Nie, nie, nie wyprzedzaj, daj spokój, zatrzymaj, może są przed nim. To jest jakaś polówka.
Jest dziecko.
To jest dziecko w środku. To będzie ten leszcz?
O, na pewno.
Jest, to są oni.
Mm.
Dobra, mamy ich. Weź zadzwoń na dwójkę, powiadom ich, że ich znaleźliśmy.
Dobra.
Dobra, namierzyliście go, tak? Dobra, okej. Ja już jadę, tak? Dobra, dzięki, na razie, hej. Moi moi, zaczynamy.
Po paru minutach pełnego zgrania jednostek dochodzi do pościgu blokady dróg. W ten sposób podejrzany mężczyzna wpada w zasadzkę.
Kajdanki!
Co jest?
Na miejscu zatrzymania poszukiwanego mężczyzny przyjeżdża wezwana przez detektywa Sobolewskiego karetka.
Puść mnie, człowieku!
Buty! Dawaj! Dawaj! Już!
Już nic nie zrobiłem!
Jesteśmy zespołem ratownictwa medycznego. Co się stało?
Pobita przez konkubenta.
Coś panią teraz boli?
Żebra i szyja.
Dobrze, jest pani w stanie przejść do karetki?
Tak, myślę, że tak.
To ja zapraszam.
Ja się tutaj, Rafał, zajmę panią.
Dobrze.
Yy, powiedz mi, jak masz na imię?
Nicole.
Ja jestem Piotr, ja jestem ratownikiem medycznym. Proszę mi powiedzieć, co boli cię coś teraz? Co się stało? Troszkę brzuszek, a powiedz mi, ktoś cię uderzył? Dobrze. Będę musiał cię teraz badać, nie wystrasz się. Zasłonię ci oczka na chwilę, dobrze? Otwórz szeroko. Tutaj się ci boli. Tutaj nie. Tutaj główka. Jak opukuję, nic ci nie boli.
Zabieramy panią do szpitala. Prawdopodobnie ma złamane żebra.
Dobra.
Po wstępnych oględzinach stanu zdrowia kobiety i dziecka, ratownicy postanawiają zabrać poszkodowane do szpitala, aby zostały poddane szczegółowym badaniom. Artykuł sto pięćdziesiąt siedem, paragraf pierwszy. Kto powoduje naruszenie czynności narządu ciała lub rozstrój zdrowia, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. Artykuł dwieście jedenaście. Kto wbrew woli osoby powołanej do opieki lub nadzoru uprowadza lub zatrzymuje małoletniego poniżej lat piętnastu albo osobę nieporadną ze względu na jej stan psychiczny lub fizyczny, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech.
zero zero do jedynki.
Zgłaszam.
Słuchaj, jak tam teren?
Teren czysty, możemy wchodzić.
Słuchaj, czekamy na papier, nie wchodzimy. Czekamy, tak? Zrozumiałeś mnie?
Miałem, przyjąłem.
No co, masz?
Halo szefie, tak, mam papier, jadę do was.
I jesteś pewna, to jest Monika oświadczenie, tak?
Tak, oświadczenie pani Polskiej mam w ręce, jadę do was, zaraz będę.
Dobra, dobra, na razie, cześć, hej.
Słuchaj, jest papier, mamy flepy, wchodzimy, tak? Czekajcie na mnie, zaraz i będę.
Okej. Okay. Dobra, wchodzimy.